Dzień dobry wszystkim, w zasadzie dobry wieczór. Sinar z tej strony. No, dawno nie było żadnego przekazu, żadnej wiadomości z mojej strony. No, sytuacja jest jaka jest, tak? Wszyscy wiedzą <clears throat> mniej więcej, co się dzieje. Zamieszanie jest ogromne. Chciałbym powiedzieć coś, co Was motywuje, tak? Ponieważ słyszę, że po prostu, no, każdemu jest potrzebne wsparcie, jakieś słowa otuchy. Tylko nie wiem, co mam powiedzieć. Na pewno, słuchajcie, bardzo prawdopodobne jest, że będzie wojna, tak? Bo, bo to, to, to nie, nie ma raczej dwóch zdań, tak mi się wydaje, chociaż różnie to może być. Niemniej nie można zaniechać po prostu walki, tak? Bo no nie rozumiem pewnych, pewnych organizacji, które teoretycznie powinny nas wspierać. Ja akurat do mnie targeci się już nie zgłaszają, prawie w ogóle, co było zablokowane w zasadzie od początku, ponieważ wiedzieli, jaki mam plan. W związku z tym, no, gnębią mnie trochę bardziej, niemniej się nie poddaję. No. Słuchajcie, bo powiem tak, wszystko, co jest na papierze, to po prostu oni robią z siebie idiotów, najzwyklejszych idiotów, głupków. Nie chciałbym ich tak nazywać, no ale niestety wszelkie ich akcje tylko i wyłącznie na to wskazują, więc to, to, nie jest, to nie jest coś, co jakieś oczernianie, tak, co ja wyciągam z rękawa, żeby po prostu kogoś obrazić, czy oczernić, czy, czy dogryźć. To są po prostu to, co się dzieje, tak, bo ja już nie mówię, że w pracy, że oszukują na, na wypłatach, że blokują konta, to, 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 tamto, w ten czy w inny sposób. To jest cały czas e, pewnego typu, e, no, ja nawet nie wiem, jak to nazwać, tak? No bo jak ktoś e, ma niecne zamiary, to, to szponci, tak? Jak to się mówi, nie umiem teraz znaleźć innego słowa. Miesza e, teoretycznie pretensje, które powinny być, powinny być kierowane w jednym kierunku. Wiem, że oni przekierunkowywują, idzie to w innym całkowicie, nie tam, gdzie powinno, tak? Bo jeżeli ktoś robi coś za naszymi plecami, to to nie jest ani nasza wina, ani nas, osób otaczających nas, tylko tego, który to robi, więc no i oczywiście jest dużo trolli, tak? To, to, to nie ma, nie ma o czym mówić. Ja mam akurat takie otoczenie, w zasadzie powinni, powinno wiele osób dostać e, po prostu po twarzy, brzydko mówiąc, bo no, z tego, co mówią, można oczywiście to na przekręcanie ich, czy tam wciskanie, e, zrzucać na wciskanie e, do głowy, tak, bo wgrywają różne słowa, zdania, myśli i tak dalej, i tak dalej. Lista tego jest bardzo długa. Niemniej, jeżeli zachowanie osób, które nas otaczają przez dłuższy czas jest takie same, no to tutaj chyba każdy ma czas na jakieś przemyślenia i powinien po prostu no, uważać na to, co się mówi, tak? Ja tam się czasami odgryzam tym osobom, które są wokół. Nie wiem, czy słusznie, czy nie, niemniej jest akcja i reakcja, co ja powtarzam cały czas, tak? Tylko że no nie taka, jak powinna być, bo jak ktoś by dostał może w twarz, że tak powiem, to po prostu albo by się oddalił, albo dałby sobie spokój, tak? Ja mam tutaj inną, inną metodę perswazji, raczej nikt nie atakuje, że tak powiem fizycznie, tak? Wiem, na co mnie stać, a na co nie. Niemniej y, osoby niektóre na to cierpią, tak? Na co ja i tak nie pozwalam. Y, oni grożą. Y, wiem, że wyklinacie ich w głowach. W, nie zawsze jest to od nas samych. Z tego prostego względu, że ja już te dialogi, które, które oni wgrywają, przepuszczam. Nie chcę, nie chce mi się po prostu sami sobie, to jest na tej zasadzie, że operator, tutaj poruszę ciekawą kwestię, tak? Leci jakieś hasło po prostu, odbija się echem, leci do komputera, my to powtarzamy i tak, i oni w ten sposób wymuszają jakąś odpowiedź, tak? Która z kolei leci przez komputer, bo powinniśmy taką odpowiedź dać, tak według komputera, bo to jest analiza komputerowa, no i to się tak kręci, tak? I wymusza jakiś tam tok myślenia w naszej głowie, co, na co my, tak szczerze powiedziawszy, w ogóle nie mamy żadnej ochoty, no bo po co, tak? Normalnie człowiek sobie żyje, zje, idzie spać, umyć się i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o teraz, teraz mi to wpadło do głowy, słuchajcie. Yy, mamy coś do zrobienia, zagadują. Dobrze o tym wiecie, że zagadują. Wymuszają jakieś tam myśli, nie te, tak? Mamy jakiś tok myślowy, chcielibyśmy coś zrobić, coś policzyć, yy, pomyśleć o tym, co, co powinno być wykonane w najbliższym czasie. I nagle pojawia się jakaś inna myśl, taka nachalna, kurczaki, żeby ten. I jak w momencie, jak my się zaczepiamy tej myśli, tam to już kasują, co mieliśmy zrobić. Piszcie komentarze, naprawdę się nie bójcie, no chyba nie jesteście wszyscy stalkerami do cholery, bo, bo to, to chyba raczej byłoby niemożliwe, tak? Te fale to chyba wszystkich dotykają. Nie ma takiej opcji, żeby nie, więc no nie widzę powodu, żeby się bać. No, jeżeli macie codziennie, jeżeli macie codziennie te, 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 te mikrofale, te tortury, no to, to chyba tutaj no, nie ma najmniejszych wątpliwości, tak? To, to się nie zmieni. To trzeba podjąć jakąś akcję i być może wtedy.
Bo to, że, że wy krzywo postawicie, nie wiem, szklankę na stole, czy, czy umyjecie za, się za wcześnie, czy za później, to, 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 tamto oni zawsze znajdą powód. Zawsze, zawsze, jakikolwiek. Więc w tym momencie to, to nawet nie ma, nie ma o czym się bać. Róbcie to, co trzeba, najwyżej troszeczkę bardziej was przycisną, czy kogoś innego. Wytykajcie im błędy, bo to, to, to trzeba robić. Nie im jako... Chociaż to czasami też działa, tak? Jak jakiś tam bullying to teoretycznie sprawia, w co ja nie wierzę, tak? Chyba że akurat kto inny się podłączy. No niestety akcje są jakie są, nigdy nie wiadomo kto i kiedy, ze względu na podstawianie głosów i całej reszty. No niemniej nie wolno na to pozwalać, tak? Więc no dziwię się, że nie ma naprawdę grup, bo nie wierzę, że wszyscy są biedni, a obserwuję targetów ze Stanów Zjednoczonych czy z innych krajów, jak żyją, zresztą sami filmują wnętrza swoich mieszkań i domów, co mnie niezmiernie dziwi, tak? Bo ja akurat nie mam no za wiele, tak? Jedną walizkę i środek do przemieszczania się, więc yy, to jest dla mnie niezrozumiałe, tak? To jest po prostu dla mnie niezrozumiałe, że jedni niby mają jakieś tam oddziaływanie, tak? A pomimo wszystko normalnie, normalne w miarę życie, tak? Jakieś tam natężenie, powiedzmy, mikrofal czy inne oddziaływania na ulicach są, teatr uliczny. Mnie na przykład, no dzisiaj, czy tam dni poprzednie w zasadzie cały czas, chociaż to się ostatnio natężyło, tak, ze względu na pewne działania, ale nie wolno się podawać, naprawdę, bo oni tak są czasami zmęczeni, więc tutaj nie ma problemu, ale no czuję, że jeżdżą wiązkami tak po moim ciele, tak, to troszeczkę skurcz to spowodują. Ja to czuję, bo to jest punktowe, to jest po prostu punktowe. Można się przed tym zabezpieczyć, bo można, jeżeli ktoś ma takie warunki. Dziwię się, że tego ludzie nie robią, bo mieszkania, które oglądam, no to, to dla mnie to jest czysta głupota, tak? Po prostu czysta głupota. Dużo jest propagandy w tym, ja tak uważam. Nie widziałem mieszkania do tej pory zaadaptowanego do tego typu działań, które są stosowane na nas, więc dlatego mówię, że jest mnóstwo stalkerów i osób gnębiących pośród, ja już nie mówię nawet komentujących, tak? No proszę się nie obrażać, ale niestety tak to wygląda. Więc jeżeli nie będzie teraz prawidłowej reakcji, aż więcej filmu nie nagram, tak? Bo to, to są kpiny po prostu, chociaż też mogą usuwać wiadomości, co też robią, tak? Okradają też z wypłat, tak? Bo to, to po prostu są kpiny, tak? Ja już nie mówię, że kwoty wyszczególnione na przykład na rozliczeniu są niesamowite wysokie, a tak de facto do mojej kieszeni prawie nic nie trafia, więc <laughs> to jest, to jest czysta, żywa groteska po prostu.
Ale no trzymajcie się, tak, jak, jak najdłużej i mówię, grupujcie się, bo to pojedynczo to nie ma najmniejszego sensu, tak? Tylko z tego, co widzę, to wokół mnie też padają mnóstwo dziwnych komentarzy.
Ich kann auch verstehen, dass du mich nicht einfach so
Yy, uważajcie kto i gdzie, tak? Jeżeli kierujcie się sercem po prostu, na pewno to wyczujecie i będziecie wiedzieli, kto jest prawdziwy, a kto nie.
Das war ich
Bo jest dużo plastikowców, tak? Tak jak plastikowe pieniądze. I tyle, tak? Wszystkiego najlepszego,
Ich habe so auch damals gedacht.
żebyście po prostu się uwolnili od tego, tego czegoś.
Ich habe
Niektórym to się udaje bez podejmowania działań, a niektórzy po prostu, no jakby nie, jakby nie mogę powiedzieć w ten sposób, powinni wyciągnąć rękę do innych targetów, zjednoczyć się i po prostu dołożyć tym, ja już nie mówię tak typowo siłowo, tak, ale w inny sposób, żeby po prostu no, wystrzelić ich w pewnym kierunku, z którego już nie wrócą i, i uwalniać innych też wtedy. Dobrej niedzieli, trzymajcie się wszyscy, do usłyszenia, może następnym razem.